Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj w gościach w Drzonowie, w Lubuskim Muzeum Wojskowym, a to, to jest kołowy transporter opancerzony z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku i dzisiaj będziemy sprawdzać, czy jeszcze działa. Jest ze mną dyrektor Lubuskiego Muzeum Wojskowego w Zielonej Górze z siedzibą w Drzonowie, pan Piotr Dziedzic. Panie Piotrze, pan jako gospodarz tego miejsca najlepiej chyba wie, yy, czym się tutaj zajmujecie, co eksponujecie i jakie to jest muzeum, co to za miejsce?
Lubuskie Muzeum Wojskowe, jak sama nazwa wskazuje, gromadzi zbiory z historii wojskowości. Dokładnie za trzy dni będziemy obchodzić trzydziestą siódmą oficjalną rocznicę powstania muzeum. I przez te prawie czterdzieści lat rzeczywiście udało nam się zgromadzić w muzeum sporo świadectw z historii wojskowości. W pałacu tych najstarszych od dawnej broni, tu na zewnątrz w naszym plenerze mamy już ponad sto kilkadziesiąt pojazdów, czołgów, armat, pojazdów latających. Także myślę, że jest to największa placówka wojskowa na zachód od Poznania i mamy się na pewno czymś poszczycić.
Dużo macie gości zwiedzających na co dzień?
Tak, to jest myślę, że powyżej dwudziestu tysięcy rocznie zwiedzających. Nawet w okresie pandemii trochę ta liczba delikatnie spadła, ale tych zwiedzających, zwłaszcza w takim okresie od wczesnej wiosny do późnej jesieni, mamy, mamy naprawdę sporo.
Bardzo łatwo do Was dotrzeć, chwila od Zielonej Góry i mnie nie starczy dzisiaj czasu na to, żeby zapytać o wszystkie eksponaty, ale o ten, co stoi za nami, to chętnie bym zapytała, skąd się u Was znalazł?
Tak, to jest nasz szczególny eksponat, bo on jest na tak zwanym chodzie, jest dodatkowo zarejestrowany jako pojazd zabytkowy i oprócz tego, że służy nam na, do przejażdżek, wozimy nim naszych y, zwiedzających, to też jest nasza pomoc w takim, w takiej pielęgnacji parku, pielęgnacji sprzętu. On ma zamocowaną z przodu wciągarkę, a jego historia jest bardzo, bardzo ciekawa. To jest pojazd wyprodukowany w Związku Radzieckim w latach pięćdziesiątych i ma bardzo ciekawą historię, bo został przekazany, służbę zaczął w wojsku D D R-owskim. Później służył w policji D D R-owskiej. W osiemdziesiątym pierwszym roku został przekazany do Milicji Obywatelskiej w Zielonej Górze i w latach dziewięćdziesiątych trafił do muzeum. Na początku dwutysięcznych lat przeszedł remont i od tego czasu jest naszym takim mobi- naszą mobilną wizytówką.
Takim przyjacielem i dlatego on dzisiaj będzie bohaterem naszego odcinka i za chwilę sobie sprawdzimy, czy nam faktycznie zadziała.
Mam nadzieję, że zaraz odpali.
Ten B T R, malowanie przywrócone, znak jego pierwszej służby.
Dokładnie. Mamy tutaj e, malowanie policji niemieckiej. Na samych drzwiach nawet też mamy napis Volkspolizei, czyli taką, można powiedzieć, milicję w tamtym okresie.
Ach, mamy, tak.
Nie jeden odwiedzający z Niemiec właśnie tak patrzy na ten pojazd i tak widać trochę strach mu się pojawia w oczach, że w dzieciństwie mógł się spotkać z takim pojazdem.
Tutaj.
Myśmy stwierdzili, że jeżeli ten pojazd będziemy odnawiać do stanu jezdnego, to nadamy mu malowanie charakterystyczne do jego pierwszej służby. Dlaczego? Bo on też posiada wyposażenie niemieckie. Notki, oznaczenia, deska rozdzielcza ma y, napisy wszystkie po niemiecku, y, dodatki.
I tutaj jest jakiś numerek wybity na drzwiach.
Tak, mamy tutaj numer dziewięć szesnaście zero sześć sześć. Jest to pierwszy numer, e, można powiedzieć, inwentarzowy tego pojazdu e, w służbie niemieckiej. To oczywiście wyszło spod warstw, które ściągaliśmy na tych drzwiach. I stwierdziliśmy, że jeżeli ten numer tu był, to go z powrotem nanosimy.
No to pięknie. Tutaj.
Mamy tutaj przyzierniki do patrzenia. Oczywiście pamiętajmy, jest to wóz, który ma zabezpieczać załogę. Załogę, która była uzbrojona. W razie alarmu e, okiennice z przodu pojazdu też zos- powinny zostać opuszczone.
Mhm.
Szyby oczywiście są wyjmowane. Dodatkowo pod e, sufitem e, nad kierowcą i pasażerem mamy specjalne schowki na dwa e, przyzierniki, takie ze szkłem pancernym. Wkładamy je właśnie w te okiennice, zamykamy, tak samo drzwi e, stawiamy do pozycji takiej jak jest. Jeżeli oczywiście nic by się nie działo, no to te drzwi oczywiście opuszczamy, ale jeżeli coś się dzieje, momentalnie zamykamy i mamy wóz opancerzony.
Zamykamy.
E, można powiedzieć, że w niektórych miejscach ten wóz ma grubość pancerza aż nawet e, trzynaście milimetrów.
To jest sporo.
Bardzo sporo.
A proszę powiedzieć, bo oprócz tego, że pojazd, to jeszcze na nim są jakieś sprzęty.
E, no tak, jak każdy pojazd wiemy, że pojazdy lubią się zakopywać. Zwierzęta podobnie, nasz pojazd też lubi się czasem zakopać. Mamy tutaj sprzęt podstawowy, czyli kilof, łopatę, łom e, i do, dodatkowo powinniśmy mieć tutaj zamocowane trapy, które ewentualnie zdejmujemy, podkładamy pod koła i mało tego, w pojeździe mamy zaworki, które umożliwiają przy przestrzelonym kole dojechać do celu, a mało tego, jeżeli mamy grząski teren, odkręcamy zaworki, opona schodzi niżej, robi się taki mały flaczek i wtedy ten pojazd ma lepszą przyczepność na piasku i powolutku wyjeżdża.
Mhm.
Mało tego, każde koło ma swój napęd. W wcześniejszych wersjach proszę sobie wyobrazić, że powietrze było dostarczone do tych kół na zewnątrz rureczkami, które wisiały dosłownie jak pajęczynki i często taki pojazd się psuł.
Psuł.
Niemcy stwierdzili, wiadomo, Niemcy i konstruktorzy e, sowieccy, którzy projektowali ten e, wóz, że należy go usprawnić i ten rozwiązanie zostało zdjęte, a zaworki zostano, zostały ukryte tutaj wewnątrz e, koła.
Mhm. Wewnątrz. Tutaj załoga mogła też sobie obserwować teren podczas jazdy, ale też mogła Strzelać.
No głównie, głównie dokładnie, to są otworki strzeleckie. Jeżeli było zagrożenie, e, przez ten otworek zazwyczaj byśmy zobaczyli e, karabin A K czterdzieści siedem, który w tamtym okresie był na wyposażeniu takiej załogi. Dodatkowo u góry mamy karabin Gorianowa, kaliber siedem sześćdziesiąt dwa. Ten karabin ma cztery punkty, w których możemy go mocować. Akurat mamy tutaj go zamocowany w pierwszym punkcie, ale tutaj obok mnie mamy kolejny punkt, z tyłu kolejny i na następnej, po następnej stronie kolejny. Czyli w czterech miejscach możemy ten karabin e, zamocować przez taj.
Zamocować w zależności od potrzeb.
Dokładnie. Minus jest tylko taki, że jakbyśmy stanęli przy tym karabinie, jak widać, żołnierz czy policjant nie miał osłony.
A tutaj co mamy?
E, mamy tutaj e, wlew paliwa, mamy dwa zbiorniki, e, zbiorniki po dwieście litrów. E, my korzystamy z zbiornika z prawego. Oczywiście pamiętajmy, jeżeli e, mamy awarię pierwszego zbiornika, jest specjalny, e, można powiedzieć, psztyczek, e, którym przełączamy, przełączamy się na drugi zbiornik i możemy dojechać. Mało tego, pamiętajmy, dwa zbiorniki, czterysta litrów mamy do dyspozycji, no i śmiało możemy hulać wtedy w terenie takim pojazdem.
Dobrze, przejdźmy jeszcze na tyły.
Tu jeszcze co ciekawe, mamy koło zapasowe i dodatkowo mamy jeszcze czterdzieści litrów e, zapasu takiego żelaznego, który tak naprawdę możemy dopiero otworzyć, kiedy rzeczywiście mamy puste zbiorniki. Wtedy powinniśmy je otworzyć, dolać i dojechać do celu. Z tyłu możemy też zobaczyć wyposażenie właśnie po niemiecki. Mamy tak zwanego notka.
Notka, a cóż to takiego?
Notek. Jest to taka specjalna lampa, e, która powinna działać w nocy.
Pierwsze słyszę.
Wiadomo, przy włączonych światłach za bardzo byśmy nie mogli jechać w lesie, bo każdy by widział, że jedziemy sobie z zapalonymi wielkimi światłami.
No tak, a to nie o to chodzi w wojsku i w, w, w sprzętach bojowych.
Dokładnie. A w, a w wojsku ma, są specjalne notki, które się załącza, są też specjalne kolory, na przykład fioletowy, zielony, czerwony. E, to też są oznaczenia dla wozów, które jadą z tyłu, że mają przed sobą po prostu wóz. E, one mniej świecą, nie rażą, a niektóre są nawet te światła na podczerwień. To też takie było wyposażenie montowane na tego typu pojazdach. No i oczywiście z tyłu akurat nie mamy zamontowanego, ale też mamy taką tutaj, e, jak widać, dziurę. Do czego ona służy?
Jest.
Jest tutaj po prostu mocowany hak do holowania przyczep lub armat.
Okej. Mhm.
Cyk.
I ja sobie wchodzę tak, jak żołnierze wchodzili.
Proszę.
Tak, tak. I tak musieli się wygiąć. Sprawność fizyczna na pierwszym miejscu. I siedemnastu żołnierzy tu weszło.
Dokładnie. Dwóch to jest stała załoga tego pojazdu, czyli kierowca, dowódca, a reszta to jest grupa wypadowa. Oczywiście, kiedy trzeba wsparcie mieć z karabinu, jeden zostaje, czternastu opuszcza ten pojazd, a ten jeden obsługuje karabin maszynowy, który jest za naszymi pleckami. Jeżeli...
A tu są jeszcze skrzynie jakieś.
Tak, to są, to są skrzynie z wyposażeniem, są to części zamienne, są, jest to skrzynia z narzędziami, e, skrzynka też kolejna Z dodatkowymi jeszcze wyposażeniem, czyli uszczelkami. Mamy tutaj na wyposażeniu piłę do ścinania ewentualnie jakichś drzew, powinna być jeszcze tu zamontowana sikierka. E, mamy tutaj mocowania do dachu, na dach, który oczywiście my tutaj na potrzeby nakrywania zdjęliśmy.
Mhm.
Normalnie byśmy go tutaj zaplandekowali. Pamiętajmy, że na polu walki każde wolne miejsce, na przykład w takim pojeździe, jest na wagę złota. Tu jeszcze też mogę dodać, że jak widać ławeczki, to wszystko się składa.
Podnoszone są.
Tak, czyli możemy spokojnie przybrać pozycję strzelca i możemy wtedy sobie strzelać.
Mhm.
Tutaj akurat też pod spodem jest schowek na dodatkową amunicję.
Pokażmy. A tak jest.
Dodatkowo można tutaj jeszcze zmagazynować amunicję w specjalnym noszaku. Samą lawetę podczas transportu, jeżeli byśmy się poruszali i nie byłoby warunków bojowych, mocujemy w tym miejscu, blokujemy cały karabin, to wszystko jest wtedy schowane.
Mhm.
No i wiadomo, nie moknie na deszczu. Jak widać, wyposażenie takiego obiektu nie jest mocno skomplikowane, każda, każdy przycisk jest opisany. Jeżeli się przyjrzymy na ogólnie przód pojazdu, to możemy sobie zobaczyć właśnie deskę e, całą tego pojazdu, machinerię, czyli te przyciski. Wszystko jak widać jest po niemiecku poopisywane. Mm. Obok mamy też radiostację. No oczywiście każdy pojazd militarny musi mieć kontakt z, z dowództwem. Ten Anteny tak, też mamy tutaj, myśmy akurat ją y, przypięli, no bo wielka antena taka no strasznie dynda, mogłaby od drzewa za, zahaczyć, dlatego ją przypięliśmy.
Antenę zahaczyłaby o drzewa, jak będziemy jeździć. A dowódca gdzie siedział w takim?
Dowódca tutaj siedział z przodu, po prawej stronie i wydawał polecenia całej załodze. Jeżeli byłoby zagrożenie, krótko mówi, chłopaki, z wozu. Tylne drzwi się otwierają, piętnastu żołnierzy wybiega, zając pozycję, ewentualnie jeden zostaje wspierając ich tym karabinem ciężkim typu Gorianow.
Niewiarygodne, ile ludzie poświęcili czasu, energii, wiedzy yy, po to, by zbudować pojazdy, broń, by toczyć wojny.
No jest to troszkę też przy, przy, przykre i przerażające, no bo ten pojazd nie miał ratować, tylko raczej zabijać.
Przykre.
No, wszystko, co powstaje dla, dla wojska, no chyba że amfibia, a tak wszystko, no niestety służy do, do, do siania złej nowiny.
Hmm. Dokładnie. Pasów bezpieczeństwa nie zapinam, bo ich nie ma. To jest wóz bojowy. Odpalamy!
Tak, odpalamy. No to bierzemy się do roboty. Musimy najpierw prądowy włącznik włączyć. Tutaj mamy oczywiście do prądu, do zapłonu przyciski takie, które muszą być włączone. Podpompujemy troszeczkę. No i odpalamy. Jest, maszyna chodzi.
Wow!
Tak. No to jedziemy i zapraszam na przejazd.
Uhu! <laughs>
Jedziemy, jedziemy.
Ale wrażenie! Głośno tutaj jest! O!
Tak.
A jednak działa! Trzymajcie się mocno wszyscy! Uuu! Ojeju! No to jest wóz bojowy!